Witajcie, drodzy bracia i siostry! Z ogromną radością spotykamy się dzisiaj na kolejnym momencie refleksji i duchowości. Serdecznie witamy wszystkich w tej przestrzeni, która została przygotowana z myślą o każdym z Was. Dziś mamy bardzo szczególny temat. Twój cud czeka na Ciebie. Módl się do świętego Karola Acutisa i przemień swój dzień. Dla tych, którzy jeszcze go nie znają, święty Karol Acutis to młody święty, który prowadził niezwykłe życie, pełne wiary, miłości i poświęcenia Bogu oraz bliźnim. Pozostawił nam przykład, jak technologia i duchowość mogą iść w parze. Karol zmarł bardzo młodo, ale przed odejściem wykorzystał swoje umiejętności technologiczne, aby dzielić się pięknem wiary chrześcijańskiej ze światem. Jego miłość do Eucharystii i oddanie Chrystusowi są inspiracją dla nas wszystkich, szczególnie w czasach, gdy wielu z nas szuka odpowiedzi i przemiany w swoim życiu. W trakcie tego wideo zapraszamy Was do refleksji nad znaczeniem modlitwy i tym, jak może ona być potężnym kanałem do cudów, których tak bardzo pragniemy w naszym życiu. Często napotykamy wyzwania, które wydają się nie do pokonania, sytuacje, które sprawiają, że czujemy się zagubieni lub zniechęceni. W takiej chwili powinniśmy przypomnieć sobie obietnicę, że z wiarą możemy przenosić góry. Zatem, co powiecie na to, aby rozpocząć tę podróż razem, prosząc o wstawiennictwo świętego Karola Acutisa? On, jako młody człowiek, doskonale rozumiał pragnienia duszy i może pomóc nam znaleźć światło w ciemności. Moc modlitwy jest ogromna i może przynieść nam pokój, którego tak bardzo poszukujemy. W trakcie naszego wideo poprowadzimy Was w specjalnej modlitwie do świętego Karola, prosząc go, by wstawiał się za każdym z nas. Chcę Was zachęcić, abyście zostawili komentarz poniżej, czy znaliście już historię świętego Karola Acutisa lub czy mieliście okazję się do niego modlić. Dzielenie się swoimi doświadczeniami może być pięknym sposobem na wzmocnienie naszej wspólnoty i zachęcenie innych do nawiązania tej duchowej więzi. I oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcam Was do subskrypcji i aktywacji powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych spotkań. Jesteśmy tutaj, aby razem kroczyć w wierze. Czasami życie zaskakuje nas niespodziewanymi błogosławieństwami, a to dzieje się w najmniej oczekiwanych momentach. Nie ma ograniczeń dla tego, co Bóg może uczynić w naszym życiu. Gdy modlimy się do świętego Karola, otwieramy kanał komunikacji z boskością, pozwalając naszym prośbom być wysłuchanym. On jest świętym, który rozumie młodzież, technologię i nieustanne poszukiwanie celu. I kto lepiej może nas prowadzić w tej podróży niż ktoś, kto żył swoją wiarą w tak autentyczny sposób. Modlitwa jest aktem oddania i zaufania. Gdy zwracamy się do świętego Karola, przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami w naszych wyzwaniach. On jest przyjacielem, który może pomóc nam spojrzeć na sprawy z nowej perspektywy, znaleźć nadzieję tam, gdzie wydaje się, że jej nie ma. W trakcie tego wideo podzielimy się kilkoma potężnymi modlitwami, które mogą być prawdziwym balsamem dla duszy.
Pamiętajcie, że każde słowo, które wypowiadamy w modlitwie, ma niezwykłą moc. Uwierzcie, że wasz cud jest w zasięgu ręki. Z wiarą i wytrwałością możemy przemienić nasze dni i zbliżyć się do tego, czego naprawdę pragną nasze serca. Zachęcam was do dzielenia się w komentarzach tym, o co chcielibyście prosić świętego Karola Acutisa. Wspólnie podnieśmy nasze intencje ku niebu. Przygotujmy się teraz na ten moment modlitwy i duchowego połączenia. Niech święty Karol Acutis wstawia się za nami i pomoże nam otworzyć nasze serca na błogosławieństwa, które są w drodze. Zapraszam każdego z was do wspólnej podróży wiary i nadziei. Niech to wideo przyniesie światło i pokój do waszego życia. Modlitwa jest jednym z fundamentalnych filarów życia chrześcijańskiego, a Filipian cztery, sześć siedem zachęca nas do refleksji nad mocą przemiany, jaką może mieć w naszym życiu. W tym fragmencie jesteśmy wezwani, by nie martwić się o nic, ale we wszystkich sytuacjach przedstawiać Bogu nasze prośby, w towarzystwie dziękczynienia. Ta praktyka nie jest jedynie ćwiczeniem powtarzania słów, lecz prawdziwym aktem oddania i zaufania Bogu. Gdy zwracamy się do Niego w modlitwie, mamy możliwość oddania naszych lęków, obaw i pragnień, pozwalając, by Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełnił nasze serca i umysły. Rozważając poszukiwania cudu, ważne jest, aby zrozumieć, że ten cud często zaczyna się w nas. Przemiana, której pragnąć możemy w naszym życiu, może być poprzedzona zmianą w naszej perspektywie. Gdy się modlimy, jak naucza nas święty Karol Acutis, nie tylko prosimy o coś, szukamy głębszej relacji z Bogiem. On, który jest źródłem wszelkiego dobra, oferuje nam pokój, który pochodzi z Jego obecności. Ten pokój nie jest uzależniony od okoliczności zewnętrznych, lecz jest wewnętrzną spokojem, który pozwala nam stawiać czoła wyzwaniom z nadzieją i wiarą. Praktyka modlitwy uczy nas, aby zwolnić tempo i skupić się na tym, co naprawdę ważne. W świecie, który zdaje się być zawsze w ruchu, gdzie rozproszenia są liczne, a zmartwienia się kumulują, modlitwa wzywa nas do chwili refleksji i introspekcji. Kiedy poświęcamy czas Bogu, zaczynamy słyszeć Jego głos i dostrzegać subtelności Jego działania w naszym życiu. To w tej świętej przestrzeni możemy zacząć dostrzegać zmiany, które On pragnie zrealizować w nas i wokół nas. Święty Karol Acutis, młody święty, który poświęcił swoje życie Bogu, jest potężnym przykładem tego, jak modlitwa i pobożność mogą przemienić życie człowieka. Przypomina nam, że każdy z nas może osiągnąć świętość w codziennych okolicznościach. Dzięki jego wstawiennictwu jesteśmy zachęcani do poszukiwania Boga z zapałem i zaufania, że, gdy to robimy, On odpowie na nasze prośby w sposób, który często przewyższa nasze oczekiwania. Aktywna wiara, opisana w Mateusza siedem, siedem osiem, zachęca nas do tego, by nie rezygnować, lecz kontynuować poszukiwania, prośby i pukanie. Ta nieustanna poszukiwanie jest oznaką naszej ufności w Jego dobroć i miłosierdzie.
Gdy wytrwale modlimy się, zaczynamy dostrzegać, jak drzwi otwierają się w niespodziewany sposób. Modlitwa nie jest jedynie sposobem na proszenie o to, czego pragniemy, jest także drogą do zharmonizowania naszych pragnień z wolą Boga. Oddając się tej praktyce, doświadczamy przemiany i możemy przeżywać cuda, nie tylko w postaci namacalnych błogosławieństw, ale również w postaci zmian w sercu i duchu. Ponadto, Psalm trzydzieści siedem, cztery uczy nas, byśmy rozkoszowali się Panem. Ta rozkosz jest sposobem na połączenie się z istotą Boga, pozwalając Jego obecności wypełniać nasze życie. Gdy cieszymy się Jego towarzystwem, zaczynamy dostrzegać, że nasze pragnienia zbieżne są z Jego. Ta wewnętrzna przemiana jest kluczowa, abyśmy mogli naprawdę otrzymać to, o co prosimy. Często potrzebujemy nie tylko fizycznego cudu, ale duchowej odnowy, która pozwoli nam postrzegać świat przez pryzmat wiary. Dlatego, gdy poszukujemy naszego cudu, musimy pamiętać, że pierwszym krokiem jest szczera modlitwa. Dzięki wstawiennictwu święta Karola Acutisa jesteśmy wezwani do oddania naszych trosk Bogu i zaufania Jego mądrości. On zna każdy z naszych pragnień i zawsze jest gotów nas wysłuchać. Kiedy to robimy, otwieramy nasze serca na pokój, który tylko On może zapewnić. Ten pokój pozwala nam stawiać czoła codziennym wyzwaniom z odwagą i nadzieją, wiedząc, że cuda czekają na nas, gotowe do odsłonięcia w doskonałym czasie Boga. Droga wiary jest ostatecznie drogą przemiany, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej, która prowadzi nas do doświadczenia pełni życia w Chrystusie. Poszukiwanie cudów i przemian w naszym życiu to podróż, na którą wszyscy w pewnym momencie się natykamy. Fragment z Mateusza siedem, siedem myślnik osiem zaprasza nas do aktywnego działania w tym poszukiwaniu. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam kropa. To wezwanie Jezusa jest zachętą do wytrwałości i wiary, podkreślając, że akt proszenia nie jest jedynie gestem rozpaczy, ale wyrazem zaufania w Boga, który słyszy i odpowiada. W tym kontekście wstawiennictwo święta Karola Acutisa staje się potężnym źródłem inspiracji. Karol, młody człowiek, który żył swoją wiarą w sposób pełen witalności i autentyczności, jest przykładem tego, jak oddanie Bogu może prowadzić do niezwykłych przemian. Wykorzystał swoje umiejętności i pasję, by uwielbiać Boga, a jego świadectwo pokazuje, że świętość nie jest zarezerwowana jedynie dla tych, którzy żyją w klasztorach, ale jest dostępna dla nas wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Modląc się do święta Karola Acutisa, prosimy o jego wstawiennictwo, abyśmy również mieli odwagę szukać, prosić i pukać. Wytrwałość w naszym życiu duchowym jest kluczowa. Często możemy czuć się zniechęceni, gdy odpowiedzi nie przychodzą w pożądanym tempie lub gdy cuda wydają się odległe.
Jednak fragment zapewnia nas, że ci, którzy szukają, znajdują, a ta pewność powinna motywować nas do kontynuowania naszej drogi z wiarą. Ponadto modlitwa jest fundamentalnym środkiem do nawiązania relacji z Bogiem. W Filipian cztery, sześć myślnik siedem przypomina się nam o znaczeniu przedstawiania naszych próśb Bogu, oddając nasze lęki i zmartwienia. To oddanie pozwala nam doświadczyć pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pokoju, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale wypływa z głębokiego zaufania do Boga. Kiedy modlimy się do święta Karola Acutisa, możemy prosić Go, aby pomógł nam bardziej w pełni zaufać Bożej opatrzności. On, który żył w świecie pełnym rozproszeń i wyzwań, rozumie nas i może nas prowadzić w naszej osobistej drodze wiary. Prawdziwa przemiana zaczyna się w nas. Gdy poszukujemy obecności Boga i rozkoszujemy się Jego słowem, doświadczamy zmiany w sercu. Psalm trzydzieści siedem, cztery uczy nas, że gdy rozkoszujemy się Panem, On spełnia pragnienia naszego serca. Ta wewnętrzna przemiana jest często pierwszym cudem, którego potrzebujemy. W naszym pragnieniu poszukiwania cudów zewnętrznych zapominamy, że prawdziwa zmiana często zaczyna się od wewnątrz. Kiedy zwracamy się do Boga, możemy zobaczyć, jak nasze priorytety się dostosowują, nasze lęki znikają, a nasze nadzieje się odnawiają. Modlitwa, aktywne poszukiwanie i rozkoszowanie się Bogiem są zatem kluczowymi elementami, abyśmy mogli doświadczyć znaczących zmian w naszym życiu. Modląc się do święta Karola Acutisa, możemy prosić, aby pomógł nam kultywować głębsze życie modlitwy, które zachęca nas do gorliwego szukania Boga i przypomina o znaczeniu cieszenia się Jego obecnością. Każdy z nas ma swoje własne wyzwania i pragnienia, ale łącząc się w modlitwie i wytrwałości, możemy ufać, że Bóg zawsze działa na naszą korzyść, nawet gdy nie dostrzegamy od razu rezultatów. Droga wiary jest pełna wzlotów i upadków, ale pewność, że nasz cud czeka na nas, zachęca nas do kontynuowania. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa może być światłem, które oświetla tę drogę, przypominając nam o pięknie i mocy wiary. Niech więc inspiruje nas jego życie i przykład, byśmy zawsze szukali obecności Boga, wytrwale wstawiali się w naszych prośbach i rozkoszowali się Jego dobrocią. Każdy dzień to nowa okazja do przemiany, a gdy szukamy Boga z szczerością i wiarą, możemy być pewni, że cuda czekają u naszych drzwi. Rozkoszowanie się Panem to zaproszenie do głębokiego i transformującego doświadczenia, gdzie nie tylko nasze pragnienia są spełniane, ale również jesteśmy formowani i odnawiani przez Jego obecność. Psalm trzydzieści siedem, cztery uczy nas, że gdy oddajemy się Panu, nasze najgłębsze pragnienia są zgodne z Jego wolą, co prowadzi do życia pełnego znaczenia i celu.
To potężna prawda, która przypomina nam, że zamiast tylko szukać tego, czego chcemy, powinniśmy najpierw szukać Boga i pozwolić Mu kierować naszymi sercami. Kiedy mówimy o cudach, często myślimy o nadzwyczajnych i natychmiastowych sytuacjach. Jednak często prawdziwy cud polega na przemianie, która zachodzi w nas, gdy zwracamy się do Boga. Czasami jesteśmy tak skupieni na naszych potrzebach i pragnieniach, że zapominamy rozkoszować się Jego obecnością. To w tej bliskości znajdujemy nie tylko pocieszenie, ale także zmianę perspektywy, która pozwala nam widzieć świat i nasze okoliczności w nowym świetle. Szukając radości w Bogu, nie jest to pasywne zadanie. Jest to świadome działanie, polegające na otwarciu naszych serc i umysłów na cuda Jego stworzenia oraz na miłość, jaką ma dla nas. Kiedy rozkoszujemy się w Nim, stajemy się bardziej wrażliwi na Jego głos i bardziej otwarci na Jego błogosławieństwa. Ta praktyka zachęca nas do pielęgnowania bliskiej i osobistej relacji, w której możemy dzielić się naszymi zmaganiami i radościami, a On może nas uformować według swego celu. Święty Karol Acutis, młody człowiek, który wyróżniał się swoją głęboką wiarą i oddaniem, jest inspirującym przykładem tego, jak poszukiwanie Boga może przynieść cuda w naszym codziennym życiu. Nie żył w klasztorze ani nie odizolował się od świata, przeciwnie, wykorzystał technologie i środki swojego czasu, aby chwalić Boga. Jego miłość do Eucharystii i zaangażowanie w dzielenie się pięknem katolickiej wiary pokazują, że każdy z nas, niezależnie od wieku czy sytuacji, może być narzędziem Bożym. Tak jak Karol, jesteśmy wezwani do szukania Boga we wszystkich aspektach naszego życia, pozwalając Mu przekształcać naszą codzienność. Rozważając możliwość przekształcenia naszych dni poprzez modlitwę i radość w Panu, ważne jest, aby pamiętać, że cuda nie zawsze ujawniają się od razu. Często manifestują się jako subtelne zmiany w naszych postawach, nowe zrozumienie trudnej sytuacji lub pokój, który wypełnia nasze serca w czasach ucisku. Te znaki często są potężniejsze niż natychmiastowe rozwiązania, których szukamy, ponieważ pogłębiają naszą relację z Bogiem i przygotowują nas do stawienia czoła życiowym wyzwaniom z nową siłą. Kiedy pozwalamy się prowadzić tej radości, zaczynamy dostrzegać, że przemiana, której szukamy, nie polega tylko na otrzymaniu czegoś, ale na stawaniu się osobami, które odzwierciedlają miłość i światło Chrystusa w świecie. To zaproszenie do dostrzegania, że nasze pragnienia powinny być zgodne z tym, czego Bóg pragnie dla nas, tworząc ciągły cykl błogosławieństw i wdzięczności. Rozkoszując się w Panu, znajdujemy nie tylko to, czego potrzebujemy, ale także nowy cel i nową radość. Dlatego, szukając naszych cudów, zacznijmy od radości w Panu. Niech nasze modlitwy będą odzwierciedleniem tej radości, w której uznajemy Jego wielkość i dobroć, i gdzie pozwalamy, byśmy byli kształtowani przez Jego wolę.
Wzywając wstawiennictwa świętego Karola Acutisa, niech będziemy inspirowani do życia z wiarą i odwagą, wiedząc, że rozkoszując się w nim, nasze serca będą napełnione i przekształcone. W kontynuacji tej refleksji zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy, szukając obecności Boga i prosząc o wstawiennictwo świętego Karola Acutisa, aby nasze dni były naprawdę przemienione. Boże miłości i miłosierdzia, w Twojej obecności gromadzimy się, aby szukać Twojego światła i kierunku. W tym momencie modlitwy podnosimy nasze serca i umysły do Ciebie, prosząc, abyś prowadził nas i oświetlał każdy krok naszej drogi. Wiemy, że w każdym wyzwaniu, w każdej trudności, Ty jesteś przy nas, czekając, aż wezwemy Cię o pomoc. Niech nasz krzyk będzie szczery, a my doświadczymy Twojej obecności w naszym życiu w sposób namacalny i pełen miłości. Dziś chcemy wezwać wstawiennictwa świętego Karola Acutisa, młodego człowieka, który, nawet w swoim krótkim życiu, potrafił żyć z wiarą i oddaniem. Nauczył nas, że świętość nie jest odległym celem, ale czymś, co możemy osiągnąć w naszym codziennym życiu, w naszych małych działaniach i wyborach. Niech życie Karola zainspiruje nasze serca do szukania świętości we wszystkich aspektach naszej egzystencji. Uczmy się z jego przykładu doceniać Eucharystię, Słowo Boże i przyjaźń z innymi. Święty Karolu, prosimy Cię, abyś wstawiał się za nami w tym momencie, gdy przedstawiamy nasze prośby Panu. Niechaj otrzymamy odwagę, aby stawić czoła przeciwnościom. Pomóż nam dostrzegać, że nawet gdy wszystko wydaje się skomplikowane, Twoja miłość jest większa niż jakakolwiek sytuacja, z którą się borykamy. Niech nasza wiara nie zostanie zachwiana przez trudności, lecz przeciwnie, niech umacnia się z każdym dniem. W zgiełku nowoczesnego życia często zapominamy, aby zatrzymać się, zastanowić i połączyć z tym, co naprawdę ważne. Święty Karolu, prowadź nas, abyśmy mogli znaleźć chwilę ciszy i modlitwy, w których usłyszymy głos Boga. Niech każdy z nas odczuje obecność Pana w naszych domach, w naszej pracy i w naszych relacjach. W tym momencie prosimy o przemianę naszych dni. Niech światło boskie oświetli ścieżki, którymi podążamy. Niech nadzieja odrodzi się w naszych sercach, a my uwierzymy, że cuda są w zasięgu ręki. Święty Karolu, wstawiaj się za tymi, którzy czują się zagubieni, którzy szukają odpowiedzi i którzy pragną cudu w swoim życiu. Niech każdy z nas będzie narzędziem błogosławieństw i miłości, odzwierciedlając światło Chrystusa w ciemności. Panie, wiemy, że często wkrada się w nas wątpliwość, a niepewność może prowadzić do chwil zniechęcenia. Prosimy jednak, abyśmy przez wstawiennictwo święta Karola mogli na nowo o naszą ufność w Ciebie. Niech przypomnienie sobie wszystkich razy, gdy byliśmy zagubieni, oraz tego, jak Ty nas prowadziłeś, przywracając nas na właściwą drogę, wzmocni nas i zachęci do dalszego działania, nawet gdy okoliczności wydają się trudne.
Dziękujemy Ci, Panie, za życie takich osób jak święta Karol, które pokazują nam, że młodość nie jest przeszkodą do świętości, lecz okazją do intensywnego jej przeżywania. Niech uczymy się doceniać każdą chwilę, każdy oddech, jako dar i szansę na czynienie dobra. Niech nasze serca zawsze będą otwarte na przyjęcie tych, którzy nas otaczają, oferując miłość i solidarność. W naszych modlitwach przedstawiamy także tych, którzy cierpią, są chorzy, odczuwają samotność i ból. Niech obecność Chrystusa będzie dla nich ulgą w życiu, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Święta Karolu, wstawiaj się za nimi, aby odnaleźli siłę i odwagę do kontynuowania swojej drogi. Niech boskie światło rozbłyśnie nad tymi, którzy znajdują się w ciemności, przynosząc jasność i odnowienie. Niech będziemy agentami przemiany w naszych społecznościach, zawsze dążąc do pokoju i sprawiedliwości. Niech każdy z nas pamięta, że jesteśmy wezwani do czynienia różnicy, nawet w małych codziennych działaniach. Niech miłość Boga płynie przez nas, dotykając serc tych, którzy najbardziej potrzebują. Niech nasza wiara stanie się żywym świadectwem obecności Boga w naszym życiu i niech inspirować innych do poszukiwania Twojego światła. W tej szczególnej chwili podnosimy nasze głosy w wdzięczności, uznając, że każdy dzień jest nową okazją do doświadczenia Twojej łaski. Niech radość z przebywania w Twojej obecności napełnia nas nadzieją, nawet w obliczu trudności. Niech zawsze pamiętamy, że cud, którego szukamy, jest w naszym zasięgu, a z wiarą możemy dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu. O Boże miłości i miłosierdzia, pozostajemy w Twojej obecności, odczuwając Twoją pokój, który nas otacza i wzmacnia. Dziękujemy Ci, Panie, za każdy dzień, który nam dajesz, za życie, które w nas pulsuje, oraz za możliwość czynienia dobra. W świecie pełnym wyzwań i niepewności pamiętamy, że mamy w Tobie naszą kotwicę, naszą bezpieczną przystań. Niech Twoja miłość inspiruje nas do bycia światłem w życiu innych, pomagając rozproszyć ciemności, z którymi wielu się zmaga. W tej chwili refleksji pragniemy przypomnieć sobie błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy. Jesteśmy wdzięczni za małe codzienne zwycięstwa, za chwile radości, które sprawiają, że się uśmiechamy, oraz za lekcje, które nauczyliśmy się w trudnych chwilach. Niech pielęgnujemy wdzięczność w naszych sercach, uznając, że każda sytuacja jest szansą na wzrost i naukę. Pomóż nam dostrzegać z klarownością okazje, które nas otaczają, abyśmy mogli działać z mądrością i współczuciem. Święta Karolu Acutisie, młody święty, który potrafił żyć pełnią wiary, prosimy, abyś nadal nas inspirował. Niech podążamy za Twoim przykładem miłości do Eucharystii i Słowa Bożego, rozumiejąc, że są to filary, które podtrzymują naszą wędrówkę.
Niech nasza dewocja się pogłębia, a my zawsze szukamy obecności Pana we wszystkim, co robimy. Niech nasze życie stanie się odzwierciedleniem Twojej miłości, abyśmy, tak jak Karol, byli narzędziami przemiany i nadziei. Panie, prosimy także za tych, którzy czują się zniechęceni, którzy przechodzą trudności emocjonalne i duchowe. Niech Twoje światło przeniknie ich życie, przynosząc ulgę i odnowienie. Niech nasza społeczność będzie przestrzenią przyjęcia, gdzie wszyscy mogą znaleźć wsparcie i zrozumienie. Niech będziemy wrażliwi na potrzeby innych, zawsze gotowi wyciągnąć pomocną dłoń i oferować pocieszenie. Niech miłość, współczucie i solidarność będą znakami naszej wspólnej egzystencji. W tej chwili pamiętamy o chorych i cierpiących, prosząc, aby Twoja łaska ich otaczała i wspierała. Niech nadzieja odradza się w ich sercach, a oni niech czują Twoją miłościwą obecność u ich boku. Niech ręce, które się troszczą i leczą, będą także narzędziami Twojego pokoju, przynosząc pocieszenie tym, którzy najbardziej potrzebują. Święta Karolu, wstawiaj się za wszystkimi, którzy znajdują się w trudnych sytuacjach, aby zostali obdarzeni siłą i odwagą do stawienia czoła swoim walkom. Niech nasza wiara stanie się świadectwem dla tych, którzy są wokół nas. Niech mówimy o Tobie z radością, dzieląc się cudami, które uczyniłeś w naszym życiu. Niech nasze światło jaśnieje intensywnie, przyciągając innych do Twojej miłości. W każdym słowie zachęty, w każdym geście dobroci, niech będziemy odzwierciedleniem Twojego światła, niosąc nadzieję światu, który tak bardzo jej potrzebuje. Prosimy, Panie, abyś pomógł nam żyć we wspólnocie z innymi. Niech będziemy potrafili przezwyciężać podziały i konflikty, zawsze dążąc do pokoju i jedności. Niech szacunek i zrozumienie będą fundamentami naszych relacji, a my będziemy pracować razem dla wspólnego dobra. Niech nasza społeczność będzie przestrzenią braterstwa, gdzie wszyscy mogą czuć się przyjęci i kochani. Gdy podążamy dalej naszą drogą, niech będziemy zawsze czujni na Twoje wskazówki. Niech nasza modlitwa będzie nieustanna, a my znajdziemy chwilę ciszy i refleksji pośród codziennego zgiełku. Niech będziemy słyszeć Twój głos prowadzący nas, przynosząc pokój naszym sercom i jasność naszym umysłom. W każdej decyzji niech będziemy szukać Twojej woli, ufając, że zawsze prowadzisz nas najlepszą drogą. Przed Tobą, Panie, składamy nasze plany i marzenia. Niech będą zawsze zgodne z Twoją wolą, a my ufamy, że, nawet jeśli drogi będą różne od tych, które sobie wyobrażamy, zawsze prowadzą nas do wyższego celu. Abyśmy mogli oderwać się od naszych oczekiwań i oddać się Tobie, pewni, że Panie, troszczysz się o nas z miłością. Na koniec podnosimy nasze głosy w uwielbieniu i wdzięczności, uznając, że każdy dzień jest nową szansą na życie w Twojej łasce. Niech radość bycia w Twojej obecności napełni nas nadzieją i zmotywuje do dalszego działania, mocno w wierze. O Boże, niech zawsze pamiętamy, że w Tobie znajdujemy siłę do pokonywania wszelkich przeszkód, a światło, którego szukamy, jest zawsze w zasięgu ręki, prowadząc nas w każdym kroku, który stawiamy.
Amen. Kończąc nasz moment refleksji i modlitwy, niezwykle ważne jest, aby pamiętać, że każdy z nas nosi w sobie boskie światło, które prowadzi nas i wzmacnia na naszej drodze. Życie pełne jest wyzwań, ale również błogosławieństw, które często są ukryte w trudnościach, przed którymi stajemy. Każda przeszkoda to okazja do wzrostu i szansa na zbliżenie się do Boga. Dziś, rozmawiając o cudzie, który na nas czeka, jesteśmy zaproszeni do otwarcia naszych serc i umysłów na możliwości, które Pan przed nami stawia. Święty Carlo Acutis jest doskonałym przykładem tego, jak wiara może zmieniać życie i inspirować nas do szukania głębszej relacji z Panem. Jego życie uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych, lecz jest powołaniem, które każdy z nas otrzymuje. Pokazał nam, że nawet w naszej codziennej rutynie możemy doświadczyć obecności Boga i dokonywać małych czynów, które mają ogromny wpływ. Cud, którego szukamy, często objawia się w drobnych rzeczach, uśmiechu, geście dobroci, słowie miłości. Te chwile są odbiciem boskiego cudu, który działa w naszym życiu. Podczas gdy zbliżamy się do końca tego rozważania, zapraszam Cię do refleksji nad własnym życiem. W jakich obszarach pragniesz zobaczyć działanie Boga? Gdzie potrzebujesz cudu? Może to być w zdrowiu, relacjach, pracy lub w Twoim życiu duchowym. Pamiętaj, że tak samo jak młody Carlo Acutis, ty także możesz być narzędziem Boga, przynosząc światło i nadzieję tym wokół ciebie. Często odpowiedź na nasze wołanie o cud może tkwić w naszej gotowości do służby i miłości bliźniego. Kultywując postawę wdzięczności, zaczynamy dostrzegać świat w inny sposób. Dziękowanie za drobne rzeczy pomaga nam rozpoznać błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet gdy życie wydaje się trudne. Święty Carlo nauczył nas żyć w obecności Boga, a to obejmuje uznawanie cudów, które nas otaczają. Kiedy zwracamy się ku Niemu, znajdujemy pocieszenie i siłę, aby stawić czoła każdej burzy. W tym momencie zapraszam Cię, abyś zabrał ze sobą przesłanie dzisiejszego dnia, Twój cud czeka na Ciebie. Ta oczekiwanie nie jest zaproszeniem do rozpaczy, lecz wezwaniem do aktywnej nadziei. Pan zawsze pracuje w naszym życiu, nawet gdy nie jesteśmy w stanie tego dostrzec. Czasami tym, co musimy zrobić, jest otwarcie naszych oczu i serc, aby dostrzec boskie dzieło, które dzieje się wokół nas. Kiedy pokładamy zaufanie w Bogu i szukamy wstawiennictwa świętych, takich jak święty Carlo Acutis, wiemy, że nie jesteśmy sami w naszej wędrówce. Życie jest darem, a każdy dzień przynosi nam szansę na nowy początek. Niech ta wiadomość nadziei towarzyszy nam w naszych domach, w pracy i w naszych społecznościach. Niech będziemy nosicielami światła Chrystusa, żyjąc z wiarą i odwagą, wiedząc, że zawsze jesteśmy w Jego rękach. Droga może być długa, ale każdy krok, który stawiamy w kierunku Pana, przybliża nas do naszego cudu. Niech pokój Boga, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Na naszej drodze niech zawsze szukamy Jego obecności i wstawiennictwa świętego Carlo Acutisa, ufając, że z wiarą wszystko jest możliwe. Niech każdy dzień będzie nową szansą na doświadczenie miłości i łaski Boga w naszym życiu.
Amen.